Witajcie! Mamy kolejny test, a mianowicie cewki i dławiki. To nie będzie y, tak samo długi test, no, będzie mniej więcej, mniej więcej podobnej długości, albo nawet i krótszy niż ten poprzedni. Ale będzie trochę ciekawostek. Zapraszam. No dobra. Y, mamy zatem zadanie pierwsze. Jaką indukcyjność ma poniższy dławik? I tak, co my tutaj takiego mamy? Mamy kolor brązowy, czarny, pomarańczowy i złoty. Więc to z kodów dławików już raczej powinniśmy wiedzieć, że to będzie w takim razie dziesięć, czyli jeden, zero i razy jeden milihenry, czyli to będzie dziesięć milihenrów. I taką właśnie indukcyjność ma ten dławik. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy zadanie drugie. Paweł zmierzył opór R poniższego dławika oraz opór R jeden przewodów pomiarowych. Nie wiem, czy to widać dobrze. W każdym razie tutaj piszę piętnaście i jedna dziesiąta ohma, a tutaj dwie setne ohma. I tak, yy, mamy obliczyć co? Właściwy opór dławika. Jak my to liczyliśmy? My to liczyliśmy w taki sposób, że odejm-, odejmowaliśmy ten całkowity opór. W sensie od tego oporu odejmowaliśmy opór przewodów pomiarowych, więc możemy odjąć, to będzie piętnaście i jedna dziesiąta ohma, odjąć dwie setne ohma, więc to będzie w takim razie piętnaście przecinek i taki jest właśnie właściwy opór dławika. No ale to już zostało ostatnie zadanie, więc, więc tutaj sobie jeszcze zrobimy jedną rzecz przy tym zadaniu. Mamy tutaj dławik. Możemy sobie obliczyć jego indukcyjność, albo czemu by nie. Więc tak, więc mamy w takim razie fioletowy, czarny i czarny. No a zatem to będzie siedemdziesiąt razy jeden mikrohenry, czyli to będzie siedemdziesiąt mikrohenrów. Taką indukcyjność ma ten dławik. Dobra, mamy jeszcze zadanie ostatnie, tylko to pomniejszę. Zadanie trzecie. Że Paweł zbudował poniższy obwód i wygląda on tak. I tym razem zrobił on dobrze ten obwód, bo, bo już wiele razy było zadanie z Pawłem, że źle zrobił obwód. Ale okaże się, że tu jest dobrze zrobiony. Która dioda zaświeci się jako pierwsza? Wybierz odpowiedź oraz jej uzasadnieniem. Albo dioda L E D jeden, albo L E D dwa, albo C jeden. Ponieważ A nie jest podłączona zaporowo, B jest podłączona zaporowo, C prąd płynie przez cewkę, która może zasilić tylko ten diodę.
Mamy y, odpowiedź na pytanie, która zaświeci się jako pierwsza, tak? Dobra, no to y, w takim razie pierwsze co to, to wiem, to to, że to co jest w kółku, tak jakby literka T to jest plus od baterii, a to będzie jako minus, czyli masa. Y, więc tak, co my będziemy teraz robić? No musimy y, zobaczyć, która dioda w ogóle będzie podłączona najpierw zaporowo, a która nie. No skoro prąd będzie płynął z plusa do minusa, to będzie płynął tak. Prąd będzie płynął tędy, tędy, tędy i tędy. I tak samo będzie płynął tędy. Ale tędy już nie da rady, bo ta dioda jest podłączona zaporowo. Więc tak, bo, yy, więc najpierw zaświeci się dioda L E D jeden. To jest w ogóle pewne w takim bądź razie. I ponieważ, yy, co możemy wykluczyć? B jest podłączona zaporowo, no to możemy wykluczyć, bo nie jest, to, to wiemy, bo nie, nie, zaś, nie zaświeciła się by jako pierwsza, gdyby była podłączona zaporowo. Możemy też wykluczyć C, że prąd płynie przez cewkę, która, ma, która może zasilić tylko ten diodem. No owszem, będzie potem płynął przez cewkę, ale to na razie, na razie to, to w ogóle nie ten, nie ten etap, który mamy na myśli. Więc pozostawiam na odpowiedź pierwsza, czyli L E D jeden i odpowiedź A, że nie jest podłączona zaporowo. Nie wiem, czy zauważyliście, ale C jeden, czyli odpowiedź numer trzy, to w ogóle nie jest dioda, więc to też możemy w ogóle wykluczyć. No dobra, to w sumie będzie tyle z tego testu. No to widzimy się w takim razie w następnym i to już będzie dioda R G B, będą też buzery i parę innych komponentów. Czyli ogólnie samo ciekawe. Do zobaczenia.